Cześć Wam, cześć Ci. Mam na imię Monika. Prowadzę intensywny tryb życia i tak naprawdę to ten intensywny tryb życia i praca, i studia dzienne, i wiele innych rzeczy zmotywowały mnie do tego, żeby zjawić się tu u chłopaków.
Dobra, Monika, to jakbyś na sam początek mogła mi powiedzieć, z czym miałaś największy problem i w sumie dlaczego tutaj do nas trafiłaś i rozpoczęliśmy współpracę. Troszkę już nam nakreśliłaś, ale opowiedz nam więcej.
Dobrze, także jako typowa kobieta miałam problemy z tymi naszymi takimi babskimi, newralgicznymi miejscami, czyli brzuszek, pośladeczki, pelikanki, no i słabe nóżki. I w sumie to było coś, co mnie zmotywowało, ponieważ z racji też postępującego wieku zaczęłam zauważać, że grawitacja robi swoje, brak regularnej aktywności robi <laughs> swoje, no i to mnie głównie zmotywowało.
Okej, świetnie. A powiedz mi, jakie były Twoje największe wątpliwości przed rozpoczęciem naszej współpracy?
Moimi największymi wątpliwościami był mój brak konsekwencji i brak takiego regularnego trybu życia i brak czasu. I oczywiście czego bałam się najbardziej, to tego, że te treningi nie będą regularne, że nie będzie to konsekwentne, no bo znam siebie już od ponad 30 lat, także no, znam swoje <laughs> słabe punkty i tego bałam się najbardziej, że po prostu podejmę się wyzwania, a nie będę tego kontynuować.
Jasne. Powiedz mi, jakie są efekty dotychczas?
Efekty są takie, że jestem u chłopaków minimum 2 razy w tygodniu, u chłopaków, u Was, 2 razy w tygodniu. Staram się być 3 razy w tygodniu i w sumie te 3 razy w tygodniu to jest taka powtarzalność najczęstsza, chyba że naprawdę coś się wydarzy i wtedy mnie nie ma. Ale jakie są już zauważalne efekty, to na pewno tu mi się podniosło, tu mi się zmniejszyło. No, łapki też mi się widzę, że mi się wysmukliły, ale to, co widzę przede wszystkim, to to, że ogólnie mam więcej siły. Tak na co dzień w trakcie normalnych czynności, choćby nawet przy podnoszeniu rzeczy w domu czy cokolwiek, wykonanie dla mnie standardowego przysiadu, przykucu nie stanowi w ogóle dla mnie żadnej trudności.
Dobra, powiedz mi, co jest najbardziej wartościowe podczas naszej współpracy?
No, relacje, oczywiście, że przede wszystkim relacje to jest jedna rzecz, ale druga to jest to, że no przynajmniej w moim przypadku czuję, że mam taki, żeby to źle nie zabrzmiało, ale taki bat nad głową, że po prostu czuję, że to nie tylko ode mnie zależy, ale mam też osoby, które mnie motywują, które mnie pilnują, jak próbuję się wykręcić, nawet na treningach jestem okropną jękałą i w ogóle narzekam i oczywiście co drugi dzień to mam taki dzień, że to jest ciężki dzień, to mam po prostu ludzi, którzy mnie do tego pchają i nawet jak mi się nie chce, to ta zewnętrzna energia mnie motywuje do działania.
Dobra, Monika, dzięki. A na sam koniec jakbyś mi powiedziała, czy polecasz tę usługę?
No raczej, oczywiście, że tak. Wszystkim, wszystkim osobom, które borykają się z jakimikolwiek trudnościami właśnie, choćby nawet brak konsekwencji, brak czasu, bo naprawdę ten czas można znaleźć, z problemami zdrowotnymi, z problemami, nie wiem, problem zrzucenia masy ciała, naprawdę U Was, u chłopaków można sobie wszystko dopasować pod własne oczekiwania. Ja osobiście jestem zachwycona i wszystkim polecam.
Dziękuję Ci za rozmowę. Piąteczka.